No,
Panowie!
Siema.
Siema.
Siemano.
Uff, Uff,
Siema.
Jak coś, to ja spędziłem pełno godzin robiąc zagadki
spokój.
O!
w klockach, więc powinienem mieć jakieś
Let's go.
Lecimy.
doświadczenie.
Dobra. Ławkę możemy rozwalić.
Let's go, napierak.
O! Lecimy!
O, lecimy.
O, o, zaczęło się.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Patrzcie na jakiekolwiek guziki.
O, labirynt.
A, labirynt.
No nie, najgorzej jakie.
W ósemkę labirynt to tak... Ojej.
Na spokojnie, na spokojnie.
Rozglądajcie się za jakimiś przyciskami czy coś też, bo wiecie, to może nie być zwykły labirynt.
Patrzcie na górę czasami, też na górę patrzcie.
O, znalazłem przejście.
Tak?
Nice.
Serio?
No, tutaj skaczę.
Mhm.
Musicie tam na tą stronę przejść.
Dobra, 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 dobra.
Mhm, jesteśmy.
Jesteśmy?
Super.
Go, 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 go.
Let's go.
Dobra.
A tu jest dalsza część
Kolejny labirynt.
Dalsza część, okej, okej.
labiryntu, okej.
Prawo jest pusto, prawo jest pusto.
Okej.
Czyli środek tylko.
Do przodu, do przodu. Middle, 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 no, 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 no.
Dobra, tu nie.
A on się łączy w ogóle.
Lewo nie
Do mnie, do mnie, do mnie, tutaj, tutaj, jestem, jestem.
Mamy, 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 skaczę.
Mamy, dobra.
Nice,
Skaczemy, skaczemy.
Czekajcie, czekajcie.
No to znowu tak na lewo, nie?
Let's go.
Tak, mniej więcej środkiem i tam.
Dobra, wszyscy idą.
Wszyscy? Dobra.
Kolejna część. Ja, ja idę tego.
Kolejna część.
No to znowu teraz środek i lewo, elo.
A co jak to jest jakiś limbo, taki loop po prostu, nie?
Co jak to jest ten sam labirynt cały czas.
A my nowy
A możemy powinniśmy się odwrócić teraz, co nie?
Jakoś nas tak przenieśli, taka ten.
<laughs> Skitu.
Pętla.
Tu nic nie ma.
Taka iluzja optyczna.
To-
Cały czas to samo.
Ej, tu będzie przycisk, ja uważam, że może być.
Mam przejście, mam przejście.
No tutaj-
Jest, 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 jest przejście.
Okej, to jest
Którędy?
Skaczę tutaj.
tutaj.
Evron, idę za tobą.
Tędy tu.
Czekaj, Torek na wszystkich.
Okej, mamy...
Dobra, mamy.
Mhm.
Gdzie? Okej, jesteśmy.
Dobra, idziemy.
Dobra, najsik.
Evron?
A!
Chodź, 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 chodź.
Parkour?
Dobra.
Da, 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 da.
O, jest parkour, let's go.
Po kolei.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Blacha, blacha musi.
Let's go. On teraz napierak jest i.
Czemu tu jest bez slajma ze spacją czy bez spacji?
Zobaczycie nowego mistrza parkura.
Ej, ze spacją czy bez spacji?
Patrzcie, patrzcie za checkpointem, patrzcie za checkpointem jak coś.
Ze spacją czy bez?
Na głowy nie da się wchodzić jak coś.
No czemu ja nie skaczę? To co to chodzi?
Czekaj, gdzie teraz?
Ej, burz ze spacją na
Wojtusiu, ja
Ej, tu jest woda, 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 checkpoint.
Jest guzik, checkpoint.
Checkpoint.
Nice.
To biegniemy, to biegniemy.
Mamy to.
Go, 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 go.
Lecimy, lecimy, lecimy. Pięknie, Wojtuś.
sto osiemdziesiąt na chillku.
Jak... Oj.
Tam dalej, tam dalej. Dalej, checkpoint,
Dobra, to ja nie będę w ogóle skakał, idę na sam koniec, czekam aż mnie otworzył ty.
O, to widzę ta sama taktyka.
Czemu nie umiem?
Diabeł, chodź ze mną.
Ale lecą.
Dobra, to ja ten etap.
No skacz napierak. No spadł.
Ajajaj.
A, wszyscy już poszli, już zrezygnowali.
To jednak skaczemy.
<laughs> Tak, nie, dopiero
Ja, ja nie.
Ale jaka wiara, jaka wiara.
dobrze idzie.
Idź, idź na pieraczku, idź, idź, ja się przepuszczam.
Ja poszedłem.
Dajesz blaszka.
A gdzie jest checkpoint? Checkpoint?
Możesz. Czekaj, co ja mam zrobić?
A nie tutaj, patrz, a nie tutaj?
Poczekaj, spadłem.
Zobacz.
A.
I potem na drugą stronę, tam po prawej.
Na Endroda nie skacz, za daleko.
No tu, tu w pra... Chyba na to co burz skacze, tu.
Ej, gdzie burz tutaj? Ej, ty na to drewno? Nie.
O, na to, na to. I patrz, napierak teraz tu, napierak tu, napierak tu.
Od razu na to, okej.
Kurczę, spacji nie kliknąłem.
Gdzie?
Tu, tu, tu dobierz, tu.
O!
Dobra, czekaj.
Double jumpem, nie? Je.
Aj.
Ale ciężko!
Jak to nie?
Ej, na pewno?
No nie ma innego miejsca. Tu masz przejście, tu i później tu.
Czekaj, tutaj Ta, tu się nie da, bo tu jest taka czwórka. No trzeba tam doskoczyć, ale tu strasznie ciężki skok jest.
Ej, dobra, będę noobem i zobaczę, bo co jeżeli jest skip dosłownie na samym końcu?
No,
Tu jest skip, panowie.
To jest bait.
Tutaj trzeba po prostu sto, sto osiemdziesiątkami tędy.
No, no tak, zobacz na busza.
To nie doskoczy.
Zobacz na busza.
Właśnie, sto
Ej, w sumie.
A faktycznie.
Ja to nie skaczę sto osiemdziesiąt.
Nice.
Bush jest, bush jest?
O Jezu.
Tak, tak, tak.
Jest tam checkpoint?
Masz checkpoint?
Tak, wylałem.
Bush, checkpoint,
Jest, jest.
Jest, nice,
checkpoint.
Nice, nice, Beszyk.
nice, nice, nice.
Let's go, Beszyk!
Dobra, tu jest zagadka jakaś.
Let's go, lecimy.
Serio samymi sto osiemdziesiątkami to zrobiłeś?
Tak, tak.
Okej, w górę.
Myślałem, że dalej będą barier bloki.
No, no to takie, to takie, ej to...
Ha!
Myślałem, że
Dobra,
Dobra, widzicie?
przemyśleli.
mamy, mamy y, kost, kostka Rubika, tak jak ostatnio. Yy, woda.
Mm.
Mm.
Na mechanizmach kompletnie się nie znam.
Nie, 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 patrz, patrz, patrz. Tam z góry będzie leciała woda i musi dojść do...
A wi-
Chyba
Do,
tu,
A, fajne,
każdego.
są, tu są
czerwon- do
no, no.
dźwignie ogólnie jakieś,
któregoś koloru.
Do fioletowego chyba na początku, co
zobaczcie.
Dobra,
nie?
Tak.
czekajcie, sprawdźmy na razie.
Do niebieskiego najpierw chyba, nie?
Najpierw układamy trasę, czy najpierw sprawdzamy? Co do czego?
Nie, no...
O!
Czekaj, niech leci, niech leci.
Spróbujmy może od fio- albo...
To już jest!
Nie, ja, i mi się wydaje, że woda musi dotknąć wszystko, żebyśmy całkowicie mieli przejście otwarte, nie?
Czekaj, fioletowe?
Fioleto... I teraz się tak,
Tak,
No.
tak, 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 tak.
fioletowe, dobra. To teraz do żółtego.
Ta.
Czyli zamyk...
Teraz do żółtego. Czyli z...
zamykamy to pierwsze, czyli pierwsze to było to.
Mhm, mhm, mhm.
Okej, zamknęło się. Teraz otwieramy y, niebieskie drewno.
Otwieramy niebieskie drewno,
Niebieskie.
A, fajne.
otworzyłem.
Dobra, dobra.
Okej, idzie. Yy, magmę trzeba otworzyć, magmę
Magma.
Magma.
otwieram.
Magma.
A do którego my teraz idziemy?
E, kwarc, kwarc, kwarc otwieram.
Białe, białe.
Dobra.
Kwarc i drewno. O kurczę, bo to się tak robi, że ja teraz muszę...
I teraz otwórz netherrack.
To może najpierw niebieskie zaliczmy.
Niebieskie, niebieskie.
Otwieram drewno. Tak, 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 tak.
To ja zrobiłem tego.
O.
Niebieskie się robi.
Dobra,
Robi.
Niebieskie mamy.
niebieskie jest
Okej.
Mamy.
otwarte, jest otwarte.
Nice.
Teraz zielone zróbmy.
Bo żółte, żółte, żółte.
A potwierajmy wszystko.
Jesteśmy po drodze do żółtego.
Żółte, bardzo blisko.
Zamknijcie, zamknijcie purpur,
Żółte.
Kwarc, kwarc,
Kwarc.
zamknijcie purpur.
kwarc.
To co się stanie, jakbyśmy wszystko po prostu
No
I teraz
otworzyli?
właśnie.
purple, purple. Nie, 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 bo one się zamieniają.
Fioletowe i kwarc od razu będzie trzeba znowu przełączyć.
Aha, okej.
I kwarc, go kwarc.
Dobra. Już przełączyłem.
Nice.
Dobra.
Mamy żółte, zielone, go for zielone.
Dobra, zielone, zielone. Zielone i czerwone.
Y, możemy czerwone zrobić, dajcie czerwone, dobra.
No, właśnie, dobra.
Kwarc zamykam, zostawcie, zostawcie, zostawcie.
Diables.
To zielone?
Otwórzcie y, te czarne.
Diables. Tak.
Magmę trzeba otworzyć,
Już powinno być ok.
Dobra.
magmę trzeba otworzyć,
Nice.
Leci, le...
Mamy czerwone, mamy
magmę trzeba otworzyć.
Mamy
czerwone. Ostatnie
Zielone nam
czerwone.
zielone.
zostało.
Otwieram purpur.
Let's go magma.
Dobra, nice.
Dobra, czerwony jest teraz zielony tylko.
Za, zaraz będziesz musiał...
Zapolałaś, no. Mamy. A nie, zielone jeszcze.
Magma, magma.
Zielone tylko,
I
Magma, szybko.
zielone tylko.
teraz leci, leci, leci.
Magma.
Dobra, mamy.
Jest, mamy.
Jest.
Mamy, nice. Let's go.
Let's go.
Już? Okej.
Już.
Tak, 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 tak.
A, dobra.
Parkour kolejny.
Okej.
O, kolejny parkour.
Dobra, parkour jest bardzo prosty, tylko nie zasłaniajcie.
Mhm.
Tak, tak, tak. Dajcie, dajcie blas, dajcie blaszce.
Tylko nie zasłania.
Blaszce Beszowi i T P, nie?
Nie widzę checkpointów, szczerze mówiąc.
Kurczę, ktoś mnie popycha ciągle.
Mm.
Nie ma checkpointa.
Sorry.
Jest, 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 jest. Tutaj są naciskowa ta, naciskowa
Gdzie?
Czekaj.
jest, czy cokolwiek.
Aha, tak.
Mhm, chyba tak.
Ja mam pomysł?
Wydaje mi się, że to jest naciskowe coś.
Okej, to jest...
<clears throat>
Tak, tak.
A może zbugujemy coś, panowie?
Nie, trzeba tak od, od piksela. O! Napierak przeskoczył, napierak
Nice, nice, nice napierak.
Z, z pół płytki się wybijcie.
przeskoczył.
O, mam
O, jest checkpoint, nice.
Nice, mamy, mamy, mamy
Dobra, to nie ma co teraz.
Dobra, <laughs> wywalone, przychodzimy.
Kolejny tu będzie chyba, nie?
Robię sto osiemdziesiąt, dobra.
Nice,
Oho.
Kto, kto co wymyślił, żeby parkury robić?
Oho.
A tu kolejny jest w ogóle. Wojtek, co ty?
Wojtek!
Spocenie.
Dobra, leć, Wojtek.
Aj!
Zahaczyłem.
Dobra, dobra.
Ty to już na checkpoint czekasz.
Nie, nie, ja się poddaję, parkury.
Ajajaj.
Czekaj mi.
No skacz na pierak.
Blacha, blacha,
Nice.
Mamy!
Nice, let's go, let's go.
Blaszka, Mamy go.
O nie, szmaciarski honey.
Honey.
Czekaj, co to jest?
A weź wciśnij. O!
No, nie, czekaj.
A tam, a bo musisz ten drugi wcisnąć, widzisz?
A.
Tam też jest...
A na górze.
Tam do góry. No, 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 no.
Czekaj, dobra, mam pomysł, no, wciśnij.
O
Dobra, dobra, wiem, wiem, wiem. Jeszcze raz, czekaj.
dobra, Dobra, to weź wyhamuj shiftem.
Na shifcie, na shifcie blaszka.
Na shifcie wyhamujesz, dobra.
No.
Uwaga.
Teraz. Prawie.
Coś takiego.
Jeszcze prawie, prawie, prawie.
Tam do góry?
Dobra.
Blaszka.
I ktoś musi... A, i trzeba ci zamknąć pod nogami.
Nie, on tu musi go popchnąć, tu musi wylądować blaszka.
Wybi...
No, dobra,
Tak, musi się wybić
Tu musi blaszka
dawaj.
na tym.
tu wylądować.
To od razu musisz, blaszka, się odwrócić i y, sprintem jakby ten, sprintować w powietrzu, no nie?
Klikaj.
No.
Jestem gotowy.
Nie ma kto na razie. <laughs> Dobra.
Chwila.
Czekaj, dobra.
A jak to się skacze?
Dobra.
Teraz.
Jak
Ja mam się od tego
Dobra, dobra, dobra,
Kamil Stoch, Torek!
odbić?
dawaj.
Nie, nie, wcześniej, nie może być głową tam.
<laughs>
No, no.
Jak to się od tego odbijać?
Czekaj, mam pomysł.
Z, spróbuj, Blaszka, spróbuj nie za pierwszym, tylko za drugim. I teraz.
O!
O!
Dobrze, właśnie, o to chodzi, no, no, no.
O!
Shiftem
A tam jest
Powiedz.
spróbujcie.
Coś masz?
przycisk, czy co tam jest?
Przycisk, przycisk jest na górze.
Przycisk.
Okej, okej.
O!
O!
Jest, jest, jest,
Jest!
O!
jest, jest, jest!
O!
Let's go, let's go!
Tobiasz, teraz!
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie.
Let's go!
Nice! Pięknie, pięknie.
Tobiasz!
Let's go, dobrze.
Lecimy, lecimy. Dobra, wiadomo, tu y, musimy zrobić, musimy
O, układanka.
Puzzle.
zrobić to, co jest tutaj pokazane.
A to,
Na
Mhm, mhm,
to
tym.
mhm.
A, no to już byliśmy, ta.
pamiętamy, to pamiętamy.
Pamiętamy, pamiętamy.
Weźcie ten niebieski, teraz żółty.
Chyba za dużo osób
O!
Czekajcie, wróćcie żółty, wróćcie żółty, czekajcie, ja mam pomysł.
tutaj.
Czekajcie, to. E, wró- e, ten.
A nie możecie po prostu...
Czekaj, czekaj, czekaj. Hmm.
Puść, puść, puść.
No popchnij, popchnij, było dobrze, popchnij, popchnij.
Popchnij, popchnij.
Popchnij, popchnij.
Tak, czekaj.
Dobrze, tak, tak.
Super.
O.
Prawie, tak.
Dobra, no, no, i teraz ten niebieski.
I teraz tu.
Dobra.
I teraz tak, cyk, cyk i
Po, no, popchnij.
Mamy to.
teraz ma mamy.
Mamy, mamy, mamy,
No,
Mamy,
Let's go.
nice.
mamy, mamy.
Otwór...
Gdzie, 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 co?
Nie, ktoś jeszcze poruszył coś. O.
A dobra, jest?
No przecież jest dobrze.
Jest git.
Jest, no.
Sprawdź rozwiązanie. Mamy tutaj, za, za nami.
Czekaj, bo oni, oni...
Sprawdź rozwiązanie.
O!
O, jest, otwarło, otworzyło się,
Jest!
Super.
otworzyło się, otworzyło się.
O, dobra, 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 a to jeszcze chyba...
O, o mój Boże, randomowo. A, że nie, nie
Musicie
Czekaj, co?
wejdziemy.
zejść, musicie zejść z półpłytki, wejdźcie na nim jeszcze raz.
Zejdźcie z półpłytki.
Bo to aktywuje command block. Ze- wejdźcie jeszcze raz.
Oho.
A.
Aha.
O.
Na prawo i na lewo.
Aha.
Link.
Ale to każdy ma samo isy. Wbiegajcie w byle jaką i patrzcie, czy nie jesteście w tej czerwonej.
Ty, ja jestem bardzo blisko czegoś.
To lepiej chyba tutaj bezmyślnie latać, co?
Ta.
Chyba tak.
Ty, Bush,
Ej,
Aż ktoś trafi.
jesteśmy gdzieś obok czegoś.
ja byłem prawie blisko.
No, gdzieś tak.
Ale czego, gdzie my mamy wyjść w ogóle?
Ty na środek,
Tam były jakieś
Do tego
Chyba na ten złoty punkt.
gold bloki.
środkowego.
O, o, o!
Musimy się chyba tam, gdzie te gold bloki pojawić.
Ta, tam, tak.
Ty nie, nie, nie tam gdzie bloki, tylko tam jest jakiś...
Jesteśmy.
Nie powinno być jakiegoś przejścia?
Jest złoty ten, złote coś jest, nie?
Nie, nie ma przejścia. Złote na środku mi się wydaje, że musimy tam i tam jest przycisk po prostu.
Jest przycisk, no jest przycisk.
Obok
Musimy się
Albo bądźcie...
złotego.
dostać tam.
Ej, Tobiasz! Nie wiem, to nie możemy
Jestem!
O!
O, jest to też, dobra.
chyba.
Nice.
Nice!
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 Nice! Let's go!
O!
Go! Let's go!
Let's go,
Mamy to!
No i
fucking
Jest!
co?
go!
Jest!
Eee.
Uuu!
Jakie oro, ale wszyscy ja pierdzielę.
Ale oro, panowie, no nie mogło być inaczej.
Jezu.
Nie mogło być inaczej z takimi ludźmi.
O!
Uuu.
Ale że aż tak zaorany?
Puść.
Nie no, panowie, wszystko zrobiliśmy. Na I Q przecież zagadki, normalnie
Nie, no taka
No.
wszystko. Ja pierdzielę, to był taki speedrun.
prędkość.
Pierwsze miejsce my, jeszcze podium jest oczywiście.
Nie, no speedrun absolutny wszystkiego.
Ja pierdzielę, gruba akcja.
Let's go, zarąbiście.
Ebro...
Szybciutkie
Let's go.
Let's go.
dwadzieścia minut.
A oni pisali półtorej godziny, żeby sobie zająć to.
Zawaliście, panowie, no grubo, grubo.
Właśnie, półtora godziny, my tu dwadzieścia minut
Ja nie wiem, ja bym na kebaba
Bo oni uznali jeszcze te
speedrunowaliśmy.
pojechał.
delaye, nie?
Ja bym na kebaba pojechał sobie, jakbym wiedział ty.
Ej, ale poczekajcie, poczekajcie chwilę, bo oni napisali, że półtorej godziny, tylko że my jeszcze, wiecie, zaczęliśmy z tym opóźnieniem, czyli my to w dwadzieścia minut zrobiliśmy
O kurde. A bez kitu.
No tak.
No.
przecież.
No tak.
Znaczy event będzie trwał, bo pamiętajmy, że bardzo myślą jest podium, czyli jeszcze będziemy czekać na drugie i trzecie miejsce, tyle.